1, 1, raz, dwa, trzy. 1, 1, raz, dwa, trzy. Zobaczymy, czy to jakoś uda nam się ustawić. Słuchajcie, przyjeżdża klient zaraz na tego flipera i powiem wam, że przez 3 lata nie udało mi się stworzyć filmu z tym fliperem. No filmu już pewnie nie stworzę, ale może zrobimy sobie live'a, będzie zapis dla potomnych. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Chwilę sobie zagramy z dwie partyjki, taki szybki live'ong na fliperze. Słuchajcie, z 86 roku MotorDome. Bally Midway to jest firma, która stworzyła tego flipera. Teraz zobaczymy jakieś takie ustawienie, żeby to było mniej więcej widać pole gry. Czekajcie, może przetrzemy to szmatą. Mi się lekko zakurzyło, no a że muszę mieć trochę miejsca w stodole, to stwierdziłem, że muszę coś poświęcić z mojej bogatej kolekcji, żeby tutaj więcej motocykli się zmieściło. Cześć Miksolek, cześć Marcin, cześć Dariusz. Nie wiem, czy tu widać, jak ta kulka lata. To jest flipper jeszcze taki mechaniczny pełny, czyli tak jak właśnie za PRL-u mieliśmy w różnych barach takie flipery stały. Tutaj są pod spodem są cewki, które właśnie często się albo psują, albo coś tam się z nimi dzieje i albo czasami luty gdzieś tam się... Dobra, pierwsza partyjka skończona. Cześć Zosiu, cześć Marcin. Dzisiaj wieczorem w ogóle planowałem live'a, żeby zrobić z... A, w ogóle film miał wejść. O, ale milion rzeczy, a nie wszystkiego da się. No dzisiaj jest szansa, że będzie live właśnie ze składania Mustanga. A! Są takie dwa miejsca, gdzie trzeba wbić, bo jest tutaj albo tutaj mamy, albo tutaj. Klimat starych. No co się stało z kulką? O. Może ją trzeba przetrzeć, bo też czasami te kulki trzeba przecierać. O! Jeszcze żeby szyby nie zbiło.
Ajajajajajaj. To trochę tego YouTube'a też takie traktuję jak takie archiwum, nie? Czasami do niektórych rzeczy. Ajajaj. Marcin, kulki, kręgulki. Ale był chyba kiedyś odcinek, nie wiem, czy ja tu robiłem odcinek, jak go naprawiałem, coś mi się tu rozlutowało. Teraz jeden przycisk tu przestał działać, odpalania. Nie wiedziałem, co się dzieje, no ale papierem ściernym przetarłem styki i... Cześć Mariusz Bak, hej, hej. Pierwszy film, jaki zrobiłem? Ajajaj. No, dokładnie, coś zaśniedziało to. Aj. Co, koniec? Czasami strzela, jak się wygra. Co, mam jakiś kredyt jeszcze, czy nie? Musimy nabić szybko. Nabić.
No i dobra. I łupiemy. Czy nie? Nie mów, że znowu się zatagował. Nie, ma nabitych kredytów? Nie. Ma. O. Dobra. Słuchaj, Junak M10 skończyły mi się te numery. Czekam, aż mi wyślą. A mam Mustanga, ma masę numerów, więc Mustanga mogę poskręcać, ale Junaka niestety. Jest jakiś błąd na stronie Junaka. Nie mają tego kodu SSL i pokazuje Google jako strona złośliwa. No co jest? Kurczę, szkoda, trochę szkoda mi tego automatu. Słuchaj, będzie live z Fordem Mustangiem, wiesz, nie będzie filmu teraz, teraz będzie live. Prawdopodobnie dzisiaj po 21. Zapraszam.
I co? Koniec? Dobra, jeszcze jedna ta i kończymy. No, chciałem mieć jeszcze jakąś pamiątkę z tym flipperem. Jakby faktycznie dzisiaj go kolega zabrał, to już bym nic z nim nie nagrał. A mówię, przez 3 lata, kiedy robię filmy, nie byłoby śladu, że mam flipera. Mam jeszcze Gunsów, tego nowszego. No te nowsze flipery to już jest całkiem inna liga, bo to już trzeba dać 50 tysięcy za takiego flipera. Ale jak się zacznie grać na takim nowym, no to już jest też całkiem inna jakość. Więc ten w zasadzie tylko stał jako ozdoba. Aj! No i koniec. O, może na tym. Może na tym zagramy, albo na tym później. Słuchajcie, tymczasem Borem Lasem ja się z wami żegnam do wieczorka. Za chwilę jakaś premiera wejdzie filmu, także zapraszam na film z Harley'em, którego wczoraj tu otwieraliśmy. Trzymajta się.